Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich, którzy zdecydowali się kliknąć w to wideo. Karta dnia znowu ciut później. Tak, jestem spóźniona, gdyż zaspałam, bo no, koty mają swoje prawa i jak kot o 4:23 rano ma ochotę się przytulać albo bawić, to przyjdzie i ci o tym powie <laughs> bardzo wyraźnie. A więc troszkę z rana byłam drętwa, kolokwialnie mówiąc, ale karta dnia oczywiście, że tak. O, idzie. Tak, no w nocy mnie budził, teraz postanawia się wtrącać w karty. Dziękuję ci, Kili. Proszę sobie <laughs> idź. Dziękujemy. Tak, dziękujemy. No to pauza, bo trzeba kotka wypuścić. Kotek postanowił odmówić jednak wyjścia i także będzie nam tu towarzyszył. No, a my mamy karty dnia, czyli energie, które będą nam dzisiaj towarzyszyły bardziej intensywnie, może niż na przykład wczoraj, albo jutro będą. To są na dzisiaj. I oto, co zapisałam na ich temat w dzienniku i odczytam teraz. Nie będę Wam tu, wy sobie możecie poobserwować w międzyczasie kotka, co on tam kombinuje, to będzie bardzo nietypowa karta dnia, ale słuchajcie, ta piątka kielichów to dosyć smutna karta, dlatego może widok kotka kombinującego podwyższy troszkę i Wam <laughs> wibracje. Ale lecimy tutaj do kart. Piątka kielichów to żal, ubolewanie, tęsknota i rozpacz. W klasycznym tarocie jest przedstawiona jako człowiek stojący nad brzegiem rzeki. On tam ma puchary za sobą. Dwa pełne stoją bezpiecznie, a przed sobą ma trzy rozlane i on stoi nad tymi pucharami, tam rozpaczając. Cała ta karta wygląda jak jedna wielka rozpacz, kolorystyka, ułożenie postaci, wszystko o tym krzyczy, że jest to energia no rozpaczy. Nic wesołego, tęsknota, rozpacz, poczucie żalu za straconym czymś. Czym? To zależy od sytuacji. Natomiast czwórka buław, ta karta tutaj, która w klasycznym tarocie ukazuje świętujących ludzi w obrębie takich czterech właśnie pali, to może odpowiadać takiemu właśnie miejscu, takiemu nie ołtarzowi, ale no takie miejsce, wiecie, do świętowania, takie bardzo uroczyste przedstawia ta karta i dwoje ludzi, którzy właśnie świętują, ogłaszają jakieś dobre nowiny. Więc jest to ubolewanie no, za czymś, że co Miało być stabilizacją. Ta czwórka buław podpowiada, że chodzi o stabilizację. O coś, co mieliście nadzieję zbudować, a teraz czujecie, jakby sprzątnięto wam to sprzed nosa. No ale <laughs> smutasy moje kochane, nic straconego, bo cesarz na spodzie i tu puszczam dla was oczko. Cóż to oznacza? A może poszukajcie sobie same. No ale podpowiadając, cesarz to struktura. <laughs> Przepraszam. Ten pan jest winowajcą wszystkich tych dziwnych dźwięków, jakie słyszycie. <laughs> Wracając, no cesarz, imperium, człowiek odpowiedzialny, człowiek, który tworzy, raczej nie rujnuje, człowiek, który zarządza swoimi dobrami w sposób świadomy, intelektualny i pewny. To jest tego typu energia, cesarz, że zostawię was z tym. No i co? Dobrej środy, dnia Merkurego. Księżyc wciąż jest w Skorpionie, choć później przechodzi do Strzelca. Oczywiście zachęcam do kliknięcia na prognozę pogody Darii na Instagramie. A tymczasem do jutra. <laughs> Do usłyszenia. Pozdrawiam.